Halo, halo, cześć, siemanko, witajcie w kolejnym odcinku serii na moim kanale. Odcinek 57, troszeczkę się czasu nie słyszeliśmy, ale już powracamy do nagrywania. Tydzień temu w sumie nagrywałem dla was filmik, ale no jakoś efekt końcowy mi się nie spodobał, przyznam szczerze. Dodatkowo, wiecie, lekko przeziębiony byłem. Kaszel mnie akurat dopadał do siostry, więc no, ja chciałem, żeby po prostu odcinek był bardziej irytujący niżeli przyjemny do oglądania, więc po prostu zrezygnowałem. Ale dzisiaj odcineczek już jest, słuchajcie, palę maszynu. Otóż jesteśmy w Goteborgu i będziemy jechać w zasadzie dalej do Goteborga, bo rozładowali nas tutaj przed chwilą na tej firmie. Pójść do nocy, bo akurat ten zakład pracuje również nocą. A my jedziemy na załadunek do innej firmy, również w Goteborgu. Do zrobienia, co jest najlepsze, w tym samym mieście będziemy do zrobienia, jest 106 km. Tyle GPS mi pokazał. Tak więc Goteborg jest naprawdę dużym, dużym miastem. Co najlepsze, przejazd będzie przez autostradę. My sobie tutaj w lewo. Słuchajcie, no dzisiaj będzie troszeczkę tematów takich do nadrobienia. Tematów, które poruszałem już tydzień temu na odcinku. No ale no, że go nie było, no to nie byliście w stanie ich usłyszeć, tak? Pozwolicie, że te ważniejsze tematy to już zaczniemy, jak już będziemy jechać, że tak powiem, tą prawdziwą trasę po załadunku. Nie chcę się teraz po prostu, wiecie, rozgadać o czymś już tutaj napomnieć, żeby po prostu, no wiecie, nie dokończyć i później się głowić, na czym to ja skończyłem. Otóż słuchajcie, tutaj na tym skrzyżowaniu, jak się przyjrzycie, troszeczkę zooma zrobię. Mamy znak Volvo. I otóż jakbyśmy pojechali prosto, pojechalibyśmy do fabryki tejże marki. Byłem już tam, miałem okazję odwiedzać. Tak więc przyznam szczerze, jest ciekawa. Jest dość ciekawym obiektem do oglądania.
Byłem tam, miałem ładunek oczywiście dogadany z tamtą brałem. Słuchajcie, jest taki problem, że prawdopodobnie na tej drugiej firmie nas dzisiaj już nie załadują. Znaczy, mamy za 20 dwunastą. Zakład jest już, <laughs> powiedziałbym, na 99% zamknięty. Więc będziemy musieli kiblować do rana tam. No a z rana będziemy jechać, z tego co pamiętam, na Malmo. Mam gdzieś tam zapisane, ale wiecie jak to człowiekowi z głowy potrafi wypaść. Ja to akurat pamięć mam średniawą. Niejednokrotnie mnie to w problemy ładowało, ale jak to się mówi, jak ktoś nie ma w głowie, to ma w nogach. Słuchajcie, jak widzicie dobrze, już taka typowa jesień zawitała do nas na dobre. Mamy bardzo mroźne już poranki, co niektóre. Deszcz oczywiście dużo częściej pada. Tak więc no, <clears throat> jesień już do nas zawitała i musimy się do niej przyzwyczajać. Trzeba myśleć już oczywiście o wymianie opon z letnich na zimowe, bo to słuchajcie, tak naprawdę to nie ma żartu, bo któregoś dnia się możemy obudzić w nocy, powiedzmy padał deszcz, rano przymroziło i na drodze jest tak zwana szklanka. Oczywiście jest to bardzo, bardzo wtedy nieprzyjazne warunki do jazdy. Już nawet mówię osobówką, a ciężarówką to już w ogóle. Jeszcze na oponach takich. Jechaliśmy sobie na autostradę. Teraz wybaczcie na chwilę, wykonam jeden telefon na szybko i widzimy się za chwilę. No i tak jak mówiłem, szybki telefonik i jedziemy dalej. No, do tej firmy daleko nie mamy, aczkolwiek trzeba będzie pokiblować do rana. Takie już niestety, taka już ta praca niestety jest. A mówię, a jadąc w drugą stronę z ładunkiem, jest takich tematów kilka zarówno związanych z VS-ką, czyli bezpośrednio tak ze mną, ale mam też takie tematy, kurde, które nie dotyczą w sumie już mnie, nawet was, może chociaż was może będą dotyczyć co niektórych. Może faktycznie. Ale no, o których warto powiedzieć, co to się działo ostatnio. Jest taki jeden Jeden dość ważny dla mnie news, o którym też opowiem, ale mówię, no nie chcę po prostu teraz zaczynać, żeby później nie dokończyć i musieć dokończyć w kolejnej części tego filmu. No słuchajcie, tak na szybko tylko powiem, ostatnio będąc na bazie zrobiłem sobie porządek w tej ciężarówce, wiadomo, sprzątanie generalne i tak dalej. I wiecie co, no wypieprzyłem te dwa proporczyki, w zasadzie trzy. No proporczyk i ten taki mini szaliczek wywaliłem. Mam, to nie to, że do śmieci wywaliłem, jakoś to nie wiem, nie mógłbym wyrzucić chyba flagi, coś co nosi naszą flagę do śmieci, nie, chyba bym nie potrafił. Aczkolwiek zdemontowałem stąd jakoś nie do końca mi to pasował. Trochę mi przysłaniał widok, zostawiłem sobie, jak przyjrzycie, tylko tutaj trzy takie proporczyki. Może coś na tej szybie się pojawi, aczkolwiek na razie nie planuję. My sobie tu odbijamy w prawo. No i tu już mamy zjazd na firmę. Z tego co wiem, to już ta droga już bezpośrednio na firmę prowadzi. A bo obok jej, no już ją widzę. Zgaszę długie, bo i tak będziemy zaraz skręcać. Słuchajcie, pozwolicie, że tu my się rozstaniemy, a po prostu po załadunku odpalę kamerę, więc najprawdopodobniej widzimy się z samego rana. No to dobranoc. No siemano, dzień dobry, witajcie. Mamy godzinę 9. W końcu nas załadowali, słuchajcie, zakład otwarty od 6. Ale tu jakiś problem, tam jakiś problem. Byłem pierwszy w kolejce, od razu mnie mieli ładować. I dopiero teraz jadę. Tak więc nie powiem, żebym był zadowolony z tego załadunku. Czekajcie, że mi jak uderzę w tą doniczkę, to żebym opony nie rozpieprzył na czepie. Ale dobra, wyjechaliśmy. Słuchajcie, jedziemy do Malmo, tak jak mówiłem, do jakiejś firmy, tam do jakiejś... Z tego co wiem, to jest jakaś budowa w ogóle. Zobaczymy tam na miejscu. Zobaczymy, co to będzie. <clears throat> Tu słuchajcie, też z góry mówię, że no... Chory już nie jestem, wiadomo, że akurat w tym okresie dość często się choruje, aczkolwiek jeszcze od czasu do czasu tam jakieś wiecie, kaszlnięcie, takie rzeczy może się zdarzyć. Postaram się to oczywiście wyciszyć później. My tymczasem musimy się wrócić na tę autostradę, na której już jechaliśmy wczoraj.
Ale nie zjeżdżamy na Goteborg, tylko pędzimy prosto na Malmo. Do zrobienia mamy jakieś 340 km. Więc jest kawałek daleko, może i nie, ale tu pozwolicie, że wyjadę sobie na autostradkę i zaczniemy tutaj tematy. Wiem, że niektórzy się będą czepiać, że jak to Krzychu, stop był, a ty się nie zatrzymałeś. Ej, co wiecie, jak to. Spalanie rośnie i takie tam. <laughs> Nie, w zasadzie powiem wam tak, naprawdę jak był po prostu, zanim w ogóle zacząłem kurs na prawo jazdy, zanim zacząłem jeździć, no to już niejednokrotnie gdzieś tam <clears throat> po tych ulicach mało uczęszczanych, że tak powiem, u nas akurat w mieście jest strefa gospodarcza, po której w niedzielę na przykład mało kto jeździ, miałem okazję tam niejednokrotnie jeździć i jakoś <laughs> tak powiem wam, że nigdy nikt mnie nie naciskał, żeby na tym stopie akurat się zatrzymać i ja jakoś tak, wiecie, zwalniałem praktycznie do zera, tylko się rozejrzałem i jechałem. A gdzie, widzicie, jakbyście tak na egzaminie zrobili, to szczególnie dla tych, mówię, co jeszcze prawo jazdy nie mają, będą zdawać. Jeżeli tak zrobicie, no to macie błąd, bo jest stop, nieważne czy jest wolny, czy nie, trzeba zatrzymać się i ruszyć z jedynki. Tak więc <clears throat> taka drobna może uwaga, refleksja ode mnie. I słuchajcie, no, zacznijmy tematy te poważniejsze, zanim zaczniemy, ja się kawy gulnę trochę. Och. I teraz to można jechać. Otóż słuchajcie, no może pierwsza taka sprawa, tutaj może plany. Ogólnie dwa pierwsze tematy takie to myślę plany. Pierwszym takim planem, który nas tutaj dotknie, szczególnie Was jako odbiorców, dotknie Was jako pierwszych. Otóż słuchajcie, no mam zamiar troszeczkę starać się poprawić jakość dźwiękową moich filmów. Otóż no słuchajcie, tutaj z pomocą Artura, mojego kolegi. Artur oczywiście też nagrywa, więc zapraszam na jego kanał, jeżeli chcecie zobaczyć Europę z perspektywy samochodu z ryjkiem tak zwanym. To oczywiście zapraszam, ale tutaj troszeczkę od tematu odbiegłem. Będę się starał polepszyć swoje filmy. Otóż Artur jest, że tak powiem, zaznajomiony, ogarnia lepszy program do nagrywania.
No w zasadzie jest to program OBS. Ja na chwilę obecną używam Frapsa i przyznam szczerze, że nie jestem z niego zadowolony. Używałem wcześniej Actiona, który był dość fajny, myślę. Aczkolwiek to coś się stało i po prostu program do obrabiania nie wykrywa jakoś tych plików. Nie, może nie tyle, że nie wykrywa, co... Cholera, my tu na lewo musimy jechać. Co po prostu powoduje crashe przy chęci wczytywania. No ale mniejsza z tym. No. Będę próbował ogarnąć ten program, gdzie faktycznie jest tam nagrywanie dość poważne, że tak powiem. I przez to jeszcze po prostu materiał dźwiękowy, nie tyle już obraz, co sam dźwięk, będę później puszczał w innym programie w celu odszumienia go, tak? Ze wszystkich jakichś tam szumów, takich rzeczy. No wiadomo, odszumienie, no to z szumów, no kurwa, krzyku. Tak więc myślę, że polepszenie jakości to taki pierwszy news dla Was. Słuchajcie, no przyznam szczerze, jakoś tak niezbyt łatwo mi przychodzą te nowe programy i tak dalej. Ja się będę starał, wiem, że Artur umie wytłumaczyć i że znając życie, jeżeli po prostu już do tego siedziemy, on mi to wytłumaczy. Aczkolwiek mówię, no. Mam takie plany i no nie mogę wam obiecać, ale bardzo, bardzo się postaram i od następnego filmiku mam już nadzieję, że nowy programik do nagrywania będzie nowa, lepsza troszeczkę jakość. Ja wiem, że ani wizualnie, ani dźwiękowo nie jest to mistrzostwo świata, aczkolwiek wciąż mam ogromną nadzieję, że jesteście tutaj ze mną nie tylko i wyłącznie dla widoku, co dla posłuchania tego, co ja mówię. I w sumie patrząc, ilu nas jest tutaj, ilu na tym kanale, jak my ten kanał tworzymy, to zdaje mi się, że tak właśnie jest. Niejednokrotnie słyszałem taki komentarz i uwierzcie mi, że cieszy mnie to bardzo. Naprawdę, to jest miód na moje serce, że tak powiem. Naprawdę, naprawdę o coś takiego mi chodziło. To jest to, co chciałem zawsze osiągnąć na tym naszym YouTubie lokalnym, nielokalnym, no bo jednak mimo wszystko nie jestem jakimś tam wielkim youtuberem, jestem malutkim youtuberem tak naprawdę, ale powiem wam szczerze, że jestem z tego zadowolony, bo wolę mieć tych paru widzów, którzy paruset w zasadzie, <laughs> którzy wejdą, obejrzą, skomentują ten filmik, niżeli mieć nawet parę tysięcy dzieci, czy znaczy dzieci, no słuchajcie, jak ktoś jest, ja rozumiem, że dużo młodzieży ogląda YouTube'a i jeżeli ktoś po prostu... Opowiem wam tak, ja nie uważam za dziecko osobę, która jest młoda, młodsza ode mnie. Ja za dziecko uważam osobę, która mimo tego swojego wieku nie potrafi się zachować. Jeżeli się zachowujesz, jesteś młody, to nie bierz tego oczywiście do siebie, bo również cieszę się, że mnie oglądasz, że może w jakiś sposób jesteś zainspirowany do grania w tego Euro Trucka, do, nie wiem, do tworzenia firm, takich rzeczy. Super, naprawdę fajnie. Aczkolwiek mówię, wolę mieć tych około już teraz 300 widzów ogarniętych, fajnych, którzy wejdą, skomentują, niżeli nawet 1000, którzy nie dość, że nie oglądaliby, to jeszcze, wiecie, weszli, obejrzeli 5 minut, wyszli, dziękuję, dobranoc. To dla mnie to coś jest nie tak, tak? No, nie o to chodzi w tym. Słuchajcie, no właśnie, no tutaj jest kolejny temacik, że to już prawie 300 widzów mamy. Jeszcze pamiętam, bo <laughs> niedawno zbierałem 200, żeby fanpage'a otworzyć, a to już 300. Oczywiście bardzo serdecznie Was zapraszam na mojego fanpage'a w ciągu dalszym. Z tygodnia na tydzień widzę, że tam jakaś osoba dojdzie, co mnie cieszy, mówię, bo mamy wtedy bezpośredni kontakt. Widzicie, jeżeli nie śledzicie mnie na fanpage'u, no to nie wiedzieliście, dlaczego tydzień temu nie było filmu, bo ja tam opisałem, no bo o to mi chodziło, tak? Tam nie tyle, że ja daję same zdjęcia z tras, które jadę, co też oczywiście informacje dla was, które są związane. To nie jest taki mój fanpage, żebym ja się mógł, nie wiem, napisać coś, bo ja lubię, czy coś. Czy coś w ten deseń. Po prostu chciałem, żebyście mieli świeże informacje, żebyście wiedzieli, co z tym filmem, jak z tym filmem, gdzie jestem, co robię, gdzie jadę, co wiozę, takie rzeczy. Więc na fanpage'a was bardzo zapraszam. <laughs> Tutaj tak w sumie poruszyłem temat, który nie za bardzo mi wcześniej przychodził do głowy. <clears throat> Ale <laughs> nie widzę z tym problemu. No to słuchajcie, no taki drugi temat, który chciałem poruszyć, to rocznica Voland Transport. Słuchajcie, dokładnie 10 listopada 2015 roku ta firma powstała. Jak wiecie, już za niecały miesiąc pęknie nam pierwszy rok, co jest dla mnie oczywiście ogromnym, ogromnym zaskoczeniem. Może nie tyle zaskoczeniem, co po prostu, no nie wiem, taką dobrą informacją, o tyle powiem, bo bardzo szybko to minęło, jestem zadowolony. Patrząc, jak ta firma wygląda na początku, jak wygląda teraz, to uważam, że bardzo, bardzo fajnie się to rozwinęło, a ja osiągnąłem to, co zawsze chciałem. Tak więc jestem bardzo, bardzo z tego zadowolony.
I słuchajcie, no co my planujemy z tym? Czemu ja wam to tak mówię? Na rocznicę chcemy w zasadzie tutaj zrobić, ja w zasadzie będę robił na tym kanale, to się pojawi, <clears throat> filmik związany z tą rocznicą. Co w tym filmiku będzie? Może już to nie tyle filmik, co to będzie materiał bardziej bym powiedział. Materiał taki wideo. Otóż słuchajcie, no w tym filmiku będę chciał podsumować ten cały rok, jak to się rozwinęło. I tak wam powiem, że już powoli tę pracę ja nad tym filmikiem działam, bo ja chcę, żeby ten filmik wyszedł bardzo dobrze. Mamy dzisiaj 20, więc no już czasu jest coraz mniej. No i mówię, chcę po prostu podejść do tego profesjonalnie, fajnie to zrobić. Mamy wiele pomysłów. Mateusz ma wiele pomysłów, Mateusz oczywiście drugi szef, też ma pomysły i myślę, że fajnie do tego dojdziemy wszystkiego. Mam ogromną nadzieję. Tak więc oczywiście premiera tego materiału odbędzie się 10 na rocznicę. Tak więc oczywiście serdecznie Was zapraszam do obejrzenia tego filmiku. No to już zapowiem z góry, że no ten 10 to jest czwartek. <clears throat> Tego dnia po prostu film no będę musiał sobie odpuścić z tego względu, że będę najprawdopodobniej dopieszczał ten film na rocznicę do końca. No i oczywiście będzie trzeba go zauploadować, wrzucić. Tak więc no filmiku 10 nie będzie, to już zapowiadam wam z góry. Aczkolwiek o, nie będzie filmiku, nie będzie odcinku serii Gdzie Spedytor Pośle, zaś dostaniecie materiał, który mam nadzieję przypadnie wam do gustu. Bo przede mną wiem, że dużo pracy, ja jeszcze wcale jakoś tam wielce nad nim nie siedziałem. Co tyle, co mam zarys, co wiem, co będę robił. I mam już podkład muzyczny, owszem, film będzie z muzyką. Zaś nie tylko, nie będzie przez cały filmik muzyka, bo mamy też z Mateuszem inny plan, ale to zostawiam dla takiej tutaj niespodzianki. Mam nadzieję, że po prostu będzie wam się to miło oglądało. No takie moje małe marzenie, żeby skleić po prostu bardzo, ale to bardzo dobry film. I myślę, że jest to osiągalne. Trzeba po prostu chcieć, przysiąść. Tak więc coś takiego na pewno powstanie, to już zapowiadam oficjalnie, więc 10 listopada 2016 będzie premiera tego filmiku. Filmiku, no materiału bardziej. No. <laughs> Dobra, już teraz to się czepiam sam siebie.
W zasadzie no kolejnym takim w zasadzie tematem jest może akcja, która no, w sumie no, nie dotknęła mnie bezpośrednio, aczkolwiek o której czytałem, o której słyszałem, że jest bardzo duży po prostu, bardzo duże działania, co mnie w sumie zdziwiło, zszokowało ale tak zszokowało przyjemnie. To słuchajcie, no jakiś czas temu na Facebooku wyskoczyła mi informacja, został udostępniony post. Otóż słuchajcie, no ktoś, podejrzewam, że właściciel firmy transportowej napisał, że nie wiem dokładnie którego dnia, jeżeli dobrze pamiętam we wtorek, chociaż w środę, w tym tygodniu mi się zdaje, że to było, że w tym tygodniu z Hiszpanii miał wrócić kierowca. Polski kierowca jadący Mercedesem Actrosem MP3 z niebieską firanką, który wracał z Hiszpanii i który miał już tego dnia być na miejscu, a nie ma z nim żadnego kontaktu, ani telefonu nie odbiera. W zasadzie telefon, z tego co wiem, został... Nie było połączenia, chyba się rozładował. I takie sytuacje. Tak więc udostępniali ludzie, czy może ktoś nie widział tego zestawu, czy nie wie co z tym człowiekiem, co powiem wam, że mnie zszokowało bardzo. Po pierwsze, że coś takiego się stało, że no, jechał gościu ciężarówką i wyparował nagle, no, dla wszystkich. Z drugiej zaś strony byłem, nie wiem, przepełniła mnie taka, no nie wiem, radość, nie tyle może zaskoczenie, że ludzie to udostępniają, że są działania podjęte. I słuchajcie, ten temat na chwilkę muszę tu zamknąć, zjadę na pauzę na parking i po pauzie dalej będę kontynuował ten temat, gdyż uważam, że jest on wart uwagi i wypowiem się po prostu, co o tym sądzę. A tak więc na razie kamerę wyłączam, a my się widzimy po pauzie. No i dobra, jestem z powrotem. Słuchajcie, <laughs> najlepsze jest to, że patrzę GPS-ie, mówię, to jeszcze chyba z jakieś 100 km, na spokojnie tak dalej, patrzę do celu 17. Tak więc, no widzicie, tak mi się z wami przyjemnie jedzie, że nie zauważyłem, kiedy to minęło. Ale słuchajcie, wracając do tematu, no właśnie to jest ten problem, który się bałem. Nie wiem, na czym skończyłem. A, słuchajcie, o tym kierowcy mówię. I słuchajcie, i do mnie wiadomość, dzisiaj z rana faktycznie to widziałem. Ja nie wiem, on mnie puszcza, on jedzie. On mnie puszcza, to nie wiem, podziękujemy mu, ale... Słuchajcie, no otóż z tego, co mi dzisiaj przyszło, z tego, co zrozumiałem, jeżeli źle mówię, coś tam biadolę, to i ktoś jest po prostu wie o co chodzi, niech mi w komentarzu napisze, bo ja sam jestem ciekaw. Podobno znalazł się kierowca, to jest najlepsze, zatrzymała go policja, ale że no nie dała mu zadzwonić, poinformować, no to dla mnie to jest śmieszne.
Ale temat zostałem, mówię, bo nie jestem w nim do końca obeznany. Nie chcę tutaj was też w błąd wprowadzić. Ale słuchajcie, nawinął mi się kolejny taki temat, który mi się przypomniał. Otóż słuchajcie, no też widziałem zdjęcie na Facebooku. Samochód, który widziałem na własne oczy. Postaram się go gdzieś tutaj wkleić w tym momencie z Master Trucka. Otóż, jeżeli byliście na Master Trucku, albo nawet nie, może śledzicie fanpage tej firmy, nazwy nie pamiętam, wybaczcie mi, nie chcę tutaj przekręcać. Aczkolwiek firma posiada dafy, najczęściej białe dafy z czarnymi kangurami, w każdym bądź razie zawsze na kurniku, tak, na górze, no, kurnik, tak się czasami mówi potocznie. Na górze ciężarówki zawsze miały taką ciekawą czcionką napisane Gdańsk. Otóż jeżeli coś tam ten, to kojarzycie te ciężarówki. Słuchajcie, ostatnio doszły do mnie informacje, że te samochody pojechały, chyba dwa te samochody pojechały do Wielkiej Brytanii. I w Wielkiej Brytanii chuligani po prostu je poniszczyli. W zasadzie sprayem je popisali, napisali z tego co wiem wankers, co nie wiem, można tłumaczyć jako fiut, no fiuty w zasadzie, tak, bo to kutasy, no tak tego typu słowa, no ogólnie potocznie, znaczy no nie potocznie, no zawsze związane jednak z czymś wulgarnym. Zresztą słuchajcie, moim zdaniem, no to jest naprawdę smutne, że mieszkańcy Wielkiej Brytanii coś takiego nam robią. Otóż słuchajcie, od zarania dziejów, naprawdę od bardzo dawna, Polacy tak Anglikom pomagali. Słuchajcie, no, na drugiej wojnie światowej, o bitwie o Anglię nie było lepszych lotników niż ci polscy. Polski dywizjon był najlepszy, kurwa. W obronie nie swojego kraju, gdzie zaś jak nasz kraj był w dupie, za przeproszeniem, Anglicy nie ruszyli palcem, gdyby nie to, że musieli w końcu. My im tyle pomagamy, naprawdę. Potrafili sobie przypisywać nasze zasługi, co również jest znane z historii drugiej wojny światowej. Takie rzeczy całe życie nam robili i nie są nawet teraz w stanie, nie okazują nam ani trochę szacunku. Dla nich ci Polacy mieszkający w Wielkiej Brytanii to jest najgorsze ścierwo. Ja się pytam dlaczego. Dlaczego, skoro ja rozumiem, że ktoś może nie lubić osób, które robią burdel, tak, które są, wiecie, narwane, chuligaństwo po prostu, ja to rozumiem, ale większość ten ludzi jedzie pracować, buduje im kapitał, tak?
pracuje w miejscach, gdzie normalny, przeciętny Brytyjczyk nie pracuje, nie chce pracować. A my tam pracujemy za dla nich marne pieniądze, ładnie się zachowujemy, nie robimy żadnych tutaj, nie odstawiamy żadnych głupot, a oni nie okazują nam ani trochę szacunku co niektórzy. I dzieje się to, co się stało. Dla mnie to jest największe chamstwo, jakie mogli zrobić. I mam nadzieję, że zostaną wyciągnięte z tego konsekwencje. Posłuchajcie, no ci ludzie w te samochody, w te dafy włożyli na pewno masę serca, pieniędzy, pasji, czasu, a żeby takie kurwa cwele z Wielkiej Brytanii coś z tym zrobiły. No niepoważne, moim zdaniem nie powinno być czegoś takiego. Słuchajcie, rozgadałem się, a my już jesteśmy na miejscu. Nie wiem, gdzie ja mam tutaj te naczepy, gdzie będziemy rozładowywać. Zatrzymuję się tutaj, spytam się tego gościa, może mnie gdzieś tam wyślę. W każdym razie, słuchajcie, bardzo serdecznie wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Oczywiście zapraszam was serdecznie do komentowania. Jeżeli, tak jak mówiłem, jeżeli miałem coś się tam pomyliłem, przekręciłem w tym temacie, o którym mówiłem, a ktoś jest bardziej zagłębiony ode mnie, zapraszam serdecznie do komentarzy, żeby inni się dowiedzieli, żebym ja się dowiedział przede wszystkim też. Tak więc oczywiście zapraszam nie tyle nawet co ten, co ogólnie do komentowania, oceniania filmiku, do subskrypcji, jak już chyba <laughs> wspominałem. No i oczywiście zapraszam Was na mój fanpage i do moich znajomych na kanał. I oczywiście, tak jak zapowiedziałem, czekajcie już na filmik z okazji rocznicy. Nie przedłużam, kończę. Dzięki za oglądanie i na razie.